Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo na kanale. Dzisiaj kolejny produkt marki Tenda. Tutaj gdzieś Wam podlinkuję inne produkty, które testowałem z portfolio Tendy w swoich filmach. Dzisiaj kolejny router, ale niezwyczajny router. Router, powiedziałbym, stricte nastawiony na przyszłość, bardzo nowoczesny, bo w najnowszej technologii Wi-Fi siedem. A więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału wideo. Testowałem już wcześniej routery Tendy. Tutaj gdzieś podlinkuję Wam jeden z ciekawszych modeli routerów, który wizualnie był bardzo podobny zresztą do tego, bo jest to ten sam projekt designerski, jeżeli chodzi o sam wygląd. Natomiast jeżeli chodzi o funkcjonalność, no to oczywiście był to inny produkt, bo wspierający, jeżeli dobrze pamiętam, Wi-Fi sześć jeszcze, chyba nawet nie sześć E, a dzisiaj najnowsza technologia Wi-Fi siedem, czyli Tenda, która wspiera standard B E pięć tysięcy sto i wspierająca najnowsze technologie związane właśnie z Wi-Fi siedem. Może na wstępie powiem od razu, ile kosztuje ten router, bo można go nabyć w okolicach czterystu złotych, więc niewiele więcej niż porządne, przyzwoite routery Wi-Fi sześć czy Wi-Fi sześć E i dlatego warto według mnie pomyśleć właśnie o zakupie tego modelu, który posiada już, czy wspiera standard Wi-Fi siedem. Nawet wtedy, kiedy, tak jak ja, jeszcze w tej chwili nie macie zbyt wielu urządzeń wspierających Wi-Fi siedem, bo oczywiście, tak jak zawsze, maksymalne prędkości czy maksymalne benefity z takiego sprzętu można osiągnąć posiadając i router Wi-Fi siedem, ale i urządzenia końcowe również w standardzie Wi-Fi siedem. Większość routerów na rynku z Wi-Fi siedem, wspierających Wi-Fi siedem, jest niestety bardzo droga. Ten model taki wcale nie jest, bo tak jak powiedziałem, cena około czterystu złotych pozwala już, czy poniżej nawet czterystu złotych w tej chwili, pozwala nabyć taki sprzęt, powiedziałbym, zwykłemu Kowalskiemu, zwykłym użytkownikom i przyszłościowo być gotowym na nowy standard, a już dzisiaj cieszyć się dodatkowymi benefitami. A te benefity na pewno to to, że mamy tutaj już i port dwa i pół G, jeżeli chodzi o LAN czy W A N. Możemy sobie podłączyć albo jakieś szybkie łącze, jeżeli posiadamy na przykład łącze powyżej czy od dwóch gigabitów wzwyż, czy też N A S a, aby miał szybszy, szybsze pasmo dostępowe do naszej sieci lokalnej. I zaczynając od parametrów, które Tutaj nam producent wyszczególnia oczywiście wsparcie dla Wi-Fi siedem. Mamy też powiększony zasięg i producent się tutaj chwali, że jest to od osiemdziesięciu do stu metrów, jakie zapewniają te anteny, jest ich łącznie pięć. Mamy autonegocjację portów, suche dane techniczne, mamy oczywiście wsparcie dla wszystkich standardów Wi-Fi. Tak jak mówiłem, jeden port WAN LAN dwa i pół gigabita, trzy porty jednogigabitowe, pięć anten z pięcioma F E M-ami o dużym uzysku. Mamy tutaj dwa pasma dwa i cztery gigaherca i pięć gigaherców. W przypadku dwa i cztery gigaherca jest to do sześciuset osiemdziesięciu ośmiu megabitów na sekundę, natomiast w pięciu, na pięciu gigahercach uzyskamy do czterech tysięcy trzystu dwudziestu trzech megabitów na sekundę. Natomiast Wi-Fi siedem daje nam tutaj taki plus, że możemy jednocześnie na obu pasmach pracować, czego Wi-Fi sześć nie dawało. Mamy oczywiście Wi-Fi W P A dwa i W P A trzy. Mamy jedną diodę L E D, którą na szczęście można wyłączyć w menu. Mamy również jeden fizyczny klawisz Mesh resetu. Po zasięg tej sieci możemy jeszcze zwiększyć poprzez sieć Mesh, chociażby również z portfolio Tendy, do dziewięciu urządzeń, więc ten zasięg robi się naprawdę olbrzymi. Na drugiej stronie producent informuje o tym, że mamy jeszcze funkcjonalność Multi-Link Operation i tutaj kodowanie cztery K Q A M i ono jest jakby największym benefitem, jednym z największych benefitów Wi-Fi siedem, ponieważ zwiększa gęstość sieci, więc tutaj nawet do dwustu urządzeń, z tego co pamiętam, możemy obsłużyć, a sam router też nie powinien się zapchać ze względu na to, że posiada szybki dwurdzeniowy procesor jeden gigahercowy i aż pięćset dwanaście megabajtów pamięci podręcznej, która pozwala na cache'owanie danych, tak aby tutaj nie było żadnych, e, żadnych lagów, żadnych opóźnień, żadnych wąskich gardeł. Oczywiście mamy też multi MIMO, mamy O F D M A, mamy beamforming, mamy W P A trzy, mamy też taką nietypową kwestię, a jak sticker N F C, który pozwala nam połączyć się z siecią Wi-Fi, szczególnie fajne rozwiązanie dla gości. Mamy też wsparcie dla Wi-Fi plus Mesh od Tendy, a więc nie pozostaje nic innego jak rozpakować zestaw sprzedażowy, a powinniśmy mieć tutaj jeden router, jeden zasilacz, jeden kabel ethernetowy, instrukcję obsługi i właśnie ten sticker N F C. Takich jeszcze informacji mamy wsparcie dla aplikacji mobilnej, jak również oczywiście dostępu przez W W W, mamy wsparcie dla I P T V, I P V sześć, mamy O F D M A, mamy Multi-MIMO, mamy też beamforming, czyli kształtowanie czy formowanie wiązki, jak również na ten sposób kodowania modulacji cztery K Q A M. Producent porównuje, ale uczciwie, tylko swoje modele z niższej półki Wi-Fi pięć, Wi-Fi sześć i tutaj widać również, że w zasadzie ten router jest zdecydowanie bardziej zaawansowany, szczególnie jeżeli ktoś ma do tej pory sprzęt z Wi-Fi pięć, to myślę, że upgrade do Wi-Fi siedem jak najbardziej ma sens. W przypadku posiadania routera Wi-Fi sześć, czy tym bardziej Wi-Fi sześć E, no ta zmiana to jest kwestia dyskusyjna, ponieważ na dzień dzisiejszy możemy zbyt wiele nie zyskać, natomiast upgrade'ując się z Wi-Fi pięć jak najbardziej jest to kolosalny, czy będzie to kolosalny skok jakościowy i prędkościowy. Samo opakowanie. Mamy router zapakowany, o nim może za chwilę. Otrzymujemy sticker N F C, który pozwoli nam się szybko połączyć z siecią. Możemy go gdzieś położyć w pobliżu routera albo przy wejściu do domu. Mamy również, słuchajcie, zasilacz. W zestawie otrzymujemy również kabel ethernetowy kategorii szóstej. Jeżeli chodzi o zasilacz, to jest on dwunastowoltowy, półtora amperowy, więc łącznie maksymalnie zasilacz jest w stanie podać do routera osiemnaście watów. Wracając do samego routera, otrzymujemy schludny, ładny sprzęt z pięcioma antenami. Te dwie środkowe są na dwa i cztery gigaherca, te skrajne i środkowa są na wspierający standard pięć gigaherców. Natomiast same anteny niestety są sztywne, nie są regulowane, ale za to zapewniają naprawdę sporą moc samemu urządzeniu i dobry zasięg. Mamy tutaj oczywiście tabliczkę znamionową. Mamy też cztery porty ethernetowe, klawisz resetu i konfiguracji mesh i sam port zasilania. Co do portów Ethernet, są one, słuchajcie, autonegocjonowalne. W A N LAN. Pierwszy port jest dwa i pół gigabita, oczywiście kompatybilny wstępnie, wstecznie do jednego gigabita, więc możemy podłączyć szybkie łącze, jeżeli posiadamy na przykład dwugigabitowe albo szybsze łącze, to tutaj możemy podłączyć te łącze pod, pod ten port, a pozostałe porty jednogigabitowe wykorzystać do urządzeń sieciowych, bądź też możemy zrobić inaczej, posiadając wolniejsze łącze w tej chwili, na przykład jednogigabitowe, podłączyć się pod jeden z pozostałych portów, a te dwa i pół gigabita łącze pozostawić na przykład na N A S a, tak aby wewnętrzna sieć mogła pracować szybciej.
Urządzenie, jak widać, jest zapewnione poprzez otwory wentylacyjne na górze i z boku, a także na spodzie. Także nie pozostaje mi nic innego, jak, słuchajcie, uruchomić sprzętu. Mam jeszcze diodę L E D, ale tak jak powiedziałem, można ją wyłączyć w menu, więc jeżeli ktoś nie chce w nocy, aby mu migała ta dioda, to może ją spokojnie wyłączyć i sprzęt będzie bardziej niewidoczny. Się do panelu konfiguracyjnego przez przeglądarkę W W W otrzymujemy takie opcje. Router jest podłączony do internetu, rozgłasza dwie sieci Wi-Fi dwa i cztery gigaherca, pięć gigaherców. Ma podłączonych dwóch klientów, jest to mój telefon i ten laptop, z którego w tej chwili przeglądamy ustawienia. Mamy informacje o hasłach do każdej z sieci. Sieć dla gości jest wyłączona. Możemy tutaj również optymalizować jednym kliknięciem ustawienia sieciowe, tak samo jak z poziomu przegląda-, przepraszam, aplikacji mobilnej. Tutaj również mamy taką możliwość. Jak widać, zajmuje to około dwudziestu sekund. Za chwilę powinniśmy mieć informację o konfiguracji. Natomiast jest to o tyle proste, że wystarczy chwilę poczekać. Sieć jest zoptymalizowana. Możemy również włączyć lub wyłączyć kontrolkę L E D. Możemy również sprawdzić, jak nasza sieć jest zbudowana. I mamy prędkości również na Xiaomi. Wynegocjowane zestawienie połączenia to dwieście sześć megabitów, na Legionie aż dziewięćset, a w tej chwili nawet ponad tysiąc megabitów na sekundę, więc widać, że Legion jest w stanie wyciągnąć więcej z tego routera. Telefony zazwyczaj mają nieco mniejsze możliwości. Możemy tutaj też sobie wyłączać L E D-y, możemy sobie tutaj również zmieniać porty za pomocą prostych kilku kliknięć. Co mamy jeszcze z ciekawszych ustawień? Mamy ustawienia internetowe. Możemy wybrać dostawcę usług internetowych. No tutaj polskich dostawców raczej nie będzie. Możemy wybrać ustawienia również, ale również są bardziej zaawansowane opcje. Jeżeli chodzi o ustawienia Wi-Fi, to mamy też Multilink Operation, który myślę, że warto jednak włączyć, żeby obie sieci były połączone. Wtedy rozgłaszana jest tylko jedna nazwa sieci. Mamy możliwość wybrania W P A trzy. Mamy hasło do Wi-Fi. Mamy tutaj urządzenia, które w tej chwili są podłączone, ale możemy też wybrać, słuchajcie, czarną listę. Mamy kontrolę rodzicielską, gdyby ktoś chciał chociażby zablokować w określonych godzinach dostęp do określonych serwisów. A jeżeli chodzi o dodatkowe ustawienia, to mamy Informacje o odpowiednich portach, o adresach I P. Wersja sprzętowa jeden zero, wersja oprogramowania szesnaście zero trzy, aczkolwiek widziałem, że jest jakaś, jest jakiś update. Mamy też informacje o sieciach LAN i Wi-Fi. dwa i cztery jest na siódmym kanale, na czterdziestym kanale jest Wi-Fi pięć, ale tutaj przepustowość sto sześćdziesiąt megaherców, szerokie pasmo i dwadzieścia megaherców w dwa i cztery. No tutaj już cudów na tym starym paśmie nie zdziałamy. Wi-Fi dla gości ja mam w tej chwili wyłączone. Mamy do wyboru tryby pracy, jest to tryb routera, tryb access pointa, tryb W I S P i tryb klienta plus access pointa. Możemy dowolnie sobie wybrać tryby pracy. Mamy oczywiście I P v sześć, możemy to włączyć, jeżeli będzie taka potrzeba. Możemy diagnozować sieć tutaj, tak jak z poziomu tego panelu wcześniejszego. Mamy ustawienia T R zero sześćdziesiąt dziewięć. Mamy też harmonogram włączania, wyłączania sieci Wi-Fi. Kontrolka L E D również możemy z tego poziomu ją włączyć, wyłączyć. I mamy siłę sygnału Wi-Fi. Możemy oszczędzać energię i zmniejszyć tę, tą wartość czy siłę sygnału. Możemy ustawić zasięg standardowy albo zasięg przez ściany, żeby również ten sygnał był zdecydowanie mocniejszy z Wi-Fi. Tutaj również jest tryb dosyć ciekawy. Automatyczna optymalizacja zasobów może być przydatna przy konfiguracji sieci również. Natomiast jeżeli chcielibyśmy już ręcznie skonfigurować tą sieć, to mamy to do wyboru tutaj różne tryby pracy, włącznie z kanałem sto sześćdziesiąt megaherców. Tutaj możemy na przykład wymusić czterdziestomegahercowy kanał na Wi-Fi dwa i cztery gigaherca. Może to poprawić nieco, słuchajcie, szybkość również na tym paśmie. Możemy również skorzystać z V P N-ów, I P T V możemy z-, zoptymalizować. Możemy ustawić parametry W A N. W tej chwili jest w trybie automatycznym negocjowanie portów W A N. Z zaawansowanych ustawień mamy zaporę włączoną, hosta mamy wyłączonego, możemy włączyć zdalne zarządzanie siecią, routing, D D N S-y i możemy również mapować porty, więc możliwości jest sporo. Możemy również ustawić czas systemowy, a tutaj możemy zoptymalizować, e, oprogramowanie, również zaktualizować.
I ja zaraz będę musiał chyba zaktualizować oprogramowanie właśnie do najnowszej wersji. Przeprowadziłem również inny, myślę, że dosyć ciekawy test. W tej chwili testowałem na laptopie Lenovo Legion pięć z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ten laptop ma tylko kartę Wi-Fi sześć, nie Wi-Fi siedem i po lewej stronie mamy prędkości uzyskane na fabrycznym modemu routerze od U P C, w tej chwili P cztery, czyli Play. Natomiast osiągnęliśmy tutaj siedemdziesiąt jeden megabitów na sekundę, jeżeli chodzi o ściąganie. Ping jest trzynaście milisekund. Natomiast drugi, drugi pomiar w zasadzie minutę po tym pierwszym, podłączony do tego routera fabrycznego router Tendy, przełączony na sieć Wi-Fi i też mamy ping trzynaście milisekund, ale prędkość jest już zdecydowanie wyższa, dwa razy wyższa, ponad sto czterdzieści dziewięć megabitów na sekundę. Jeżeli chodzi o wysyłanie, też jest lepiej, ale nieznacznie. To ta lokalizacja jest dosyć oddalona o jakieś dwadzieścia metrów i kilka ścian od samego routera, więc tutaj widać, jak router Tendy poprawia zasięg i stabilność sygnałów w stosunku do standardowych modemu routerów od operatora. Podsumowując moje kilkudniowe testy nowego routera Tenda z Wi-Fi siedem, mogę powiedzieć, że oczywiście nie jest to sprzęt idealny, bo nie posiada chociażby portu U S B, nie posiada też trzeciego pasma sześć gigaherców, ale umówmy się, żaden z konkurentów w podobnej klasie cenowej, a nawet sporo droższych, też tego, tych udogodnień nie posiada. Natomiast poza tym router działa niesamowicie stabilnie. Mamy dobre oprogramowanie, które potrafi automatycznie optymalizować kanały i, i sieć Wi-Fi, zasięg Wi-Fi, co też jest dla wielu użytkowników, którzy nie są aż tak zaawansowani, bardzo istotną kwestią. Posiadamy cztery porty ethernetowe, w tym jeden dwa i pół gigabita. Sam design myślę, że też jest ciekawy, a to, co najistotniejsze, to to, że sprzęt zapewnia odporność na przyszłość, bo wchodzimy już w tej chwili w świat Wi-Fi siedem, ale benefity związane z tym routerem możemy czerpać już w tej chwili, bo tak jak przetestowałem, nawet w przypadku urządzeń, które posiadają standard tylko Wi-Fi sześć, mówię o urządzeniach końcowych, tak jak laptopy czy telefony, to ten router zapewnia zdecydowanie mocniejszy i stabilniejszy sygnał niż większość konkurentów w podobnej cenie. O y, takich standardowych modem routerach od operatorów już nawet nie wspominając.
Dlatego jeżeli posiadacie routery Wi-Fi pięć i chcielibyście zmienić się na coś nowszego, to myślę, że warto już zainwestować w Wi-Fi siedem, a dopłata w stosunku do innych routerów Wi-Fi sześć czy sześć E jest niewielka w stosunku do, w przypadku tego modelu, więc warto nabyć już ten model. Będziecie mieli bardzo przyszłościowy sprzęt, a benefity będziecie czerpać już dzisiaj, nawet korzystając ze sprzętów tylko Wi-Fi sześć. Czy uważacie, że warto już w tej chwili wchodzić w standard Wi-Fi siedem? Czy szukacie takiego sprzętu, czy też nie? Jeżeli oczywiście materiał się Wam spodobał, to proszę o łapki w górę oraz subskrypcję kanału, aby nie umknął Wam żaden nowy film. Ja jeszcze na koniec podlinkuję Wam tutaj kilka innych ciekawych filmów z produktami marki Tenda. Hej, hej, do kolejnego przeglądu wideo.